7 osób zginęło w pożarze domu. Mieszkańcy Lowell w Massachusetts są pogrążeni w żałobie po tym, jak 7 osób, w tym trójka dzieci, zginęło w największym pożarze od 20 lat w tym stanie. Pożar wybuchł 10 lipca o 4 nad ranem w mieszkaniach nad sklepem z alkoholem. Policjant, który patrolował okolice, spostrzegł ogień jako pierwszy. Świadkowie opisują, że widzieli, jak zdesperowani mieszkańcy zrzucali dzieci z okien, by ratować ich życie. Strażacy użyli drabin, by uratować około 50 osób znajdujących się w tym czasie w budynku. Znaleziono w sumie 7 martwych osób w dwóch tylnych rogach budynku. Przynajmniej 10 osób zostało poparzonych, w tym jeden strażak. Władze starają się wyjaśnić, dlaczego nie zadziałały czujniki dymu. Ci, którzy przeżyli, stracili cały swój dobytek. W ramach pomocy poszkodowanym zorganizowana została zbiórka pieniędzy.